Cześć, w dzisiejszym tutorialu nauczymy się jednego z najbardziej zajebistych ruchów, jakie istnieje w karciarstwie, a mianowicie spring, który wygląda o tak. Jest on definitywnie jednym z najtrudniejszych ruchów, jakie wymyślono, ponieważ cóż, trwa on powiedzmy jedną dziesiątą sekundy, ale jest tyle ważnych czynników w trakcie robienia tego, że trzeba powiedzmy każdy po kolei opanować do perfekcji i potem dopiero to wszystko łączyć w jedną wielką, piękną całość. Zatem zapraszam do tutoriala. Springa można robić na wiele sposobów. Jest to uzależnione głównie y, trzymaniem, y, jest to uzależnione gripem. Można trzymać deck głębiej, bardziej płytko, czy kciuk inaczej y, posadowić i tak dalej, i tak dalej. Y, I to wszystko ma jakieś tam znaczenie. Ja was nauczę sposobu, który ja umiem i z którymi się po prostu dobrze żyje. Poza gripem, jaki mamy, jeszcze waż, waż, ważna jest synchronizacja, tak? Czyli jeśli robimy po prostu springa takiego małego, stacjonarnego, to tam żadnej synchronizacji tak naprawdę nie ma. Jeśli robimy coś większego, coś na przykład takiego, to jest ważny ruch synchronizacja dwóch rąk, czyli wypuszczanie kart i łapanie kart. Jest to cholernie ważne i tutaj będzie się sporo męczyć, żeby to wszystko zgrać i zrobić takiego naprawdę solidnego springa, ale to przyjdzie z czasem. I jedna też z najważniejszych spraw to stan kart. Ciężko mi powiedzieć, wytłumaczyć, jak, jakie te karty są, które mam w ręku, ale one są tak specjalnie, można powiedzieć, przyszykowane na springa jakościowo. Oczywiście każdego deka, jakiego wezmę, to z nim zrobię lepszego lub gorszego springa, ale najważniejsze jest to, żeby karty się nie kleiły, ponieważ w springu ważne jest to, że wypu-, wypuszczamy karty pojedynczo. Jeśli zaczniemy puszczać, e, karty tak, że, e, są one poklejone dwójkami, tak, to dwie karty złączone są cięższe niż jedna karta. Zatem w powietrzu ona będzie szybciej zlatywać. I to wszystko się pitoli dalej. Zatem tak ważne jest, by stan deka był, pozwalał na to, żeby puszczać, wypuszczać pojedynczo karty. Ten dek, który mam w ręku, to wyraźnie czuję, że ja mogę pozwolić sobie na fany, przyzwoite przynajmniej. Yy, czuję, że krawędzie nie są zmiażdżone i dobrze, dobrze ześlizguje się z rąk. To tylko tak pokrótce mogę opisać. Ciężko opisać mi tak bardziej ten deck, jaki mam w ręku. W tym tutorialu nauczę Was powiedzmy takiego podstawowego springa z takim podstawowym gripem, tak zwanym płytkim. Na koń-, a na koniec wspomnę o takim mm, gripie głębokim, gdzie pozwala on na wydłużenie springa, czyli z płytkim springiem będzie coś takiego, natomiast Z głębokim można coś zdecydowanie większego uzyskać, ale zdecydowanie zalecam najpierw naukę płytkiego, żeby to wszystko zrozumieć i opanować, a potem tylko przełożyć i poćwiczyć tam parę tygodni, przyzwyczaić się do nowego gripu. Zatem zapraszam. Jak zawsze pierwsze co to grip. Trzymamy karty w ten sposób. Czyli kciuk na narożniku i on będzie wypuszczał karty. Palec serdeczny na tym narożniku, palec środkowy tutaj, palec wskazujący tutaj. I naszym zadaniem będzie nadawanie siły wszystkimi palcami, aż karty będą chciały się ześliznąć tutaj po kciuku. I w pewnym momencie karty zaczną się ześlizgiwać. Jeszcze raz. Tak, nadaję, nadaję, nadaję. Wylatuję, wylatuję, wylatuję. I coraz lżej, coraz popuszczam, popuszczam siłę w palcach. Czyli gniotę, a potem puszczam. Jeszcze raz. Gniotę i puszczam powoli. I wtedy tak karty wylatują. Na początku zapewne ściśniecie i jakoś tam, jakoś tak to będzie latać tam dziwnie, ale musicie to wyczuć, tak? W tym ruchu trzeba wiele rzeczy wyczuć. Dobrze. Drugą ważną rzeczą jest ręka łapiąca, tak? Czyli nie tylko puszczam i wszystko się dzieje pięknie, tylko trzeba łapać też porządnie. Trzeba ułożyć rękę o tak. I co teraz? Palec mały jest tutaj najważniejszy tak naprawdę, ponieważ jakbyście robili springa o tak, o brzuch, to palec mały zastępuje wam brzuszek w tej sytuacji. Czyli puszczając karty, one, palec mały je zatrzymuje. One się pukają o palec mały i się zatrzymują na dłoni. Zatem tutaj mamy grip, jaki trzeba mieć. To jest ta ręka łapiąca oczywiście. Palec mały musi być tak wygięty, tak reprezentuje taki, powiedzmy, taki słup, słupek, żeby, o który się obijają karty, a reszta już tak, tak zrobiona, żeby, no żeby jak upadną, żeby to wszystko się jakoś trzymało w ręce. Kolejnym krokiem będzie synchronizacja dwóch rąk. Będzie to polegało na tym, że w trakcie puszczania kart jedna ręka goni drugą, tak jakby. Na początku one wygląda to tak, że robię tak, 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 tak. Zaczynam puszczać karty, ale ta ręka jeszcze leci do tyłu, a ta odchodzi. Wtedy trzeba, w zależności od jakiego długiego springa chcemy mieć, tak, tak będziemy dynamicznie musieli ruszyć ręką zbierającą. O co chodzi? Ponieważ małego springa mogę robić o tak. Trwało to no sekundę, dwie. A szybkiego springa, czy długiego, to trzeba zrobić szybko, ponieważ karty są w powietrzu i trzeba je po prostu szybko łapać. Każda, każda milisekunda w powietrzu dłużej powoduje, że ona zmienia swoją pozycję i trudniej się ją łapie i potem wszystko prowadzi do katastrofy. Tak, czyli od początku mam grip. Ten wasz płytki pokażę grip.
I dodaję siły wszystkimi palcami. Gdy już, gdy już teraz czuję, że wylatują, tak jak teraz, to powoli popuszczam. O, wypuszczam. I każdą kartę muszę wystrzelić. Nawet jak zostanie mi jedna, to też ją wystrzelam. Pamiętajmy też o grip, oczywiście o ręce łapiącej. Jest to istotne w każdej jego wersji. Ten ruch można wykonywać na wielu, powiedzmy, hmm, płaszczyznach. Można go robić tak pod skosem. Można go robić w poziomie. Na początku chciałbym, żebyście się nauczyli takiej, takiej rzeczy, czyli yy, trzymając w waszym gripie, puszczali jedną kartę i żebyście doszli do takiego czegoś, że puszczam, puszczam, puszczam i kończę. Do takiego czegoś jak dojdziecie, potem możecie zacząć kombinować z czymś dłuższym. Z tą całą synchronizacją, którą podałem, ze zmianą płaszczyzn, bo na początku chciałbym, żebyście się nauczyli po prostu tak, żeby grawitacja wam pomagała. A potem może możecie próbować już w poziomie. Tutaj trzeba będzie troszeczkę więcej siły dodać. Najlepiej właśnie też mieć ten y, głębszy grip, to jakby... Cóż, to mnie chyba działa tak jak karabin, jak jakiś pistolet. Im dłuższa lufa, tym lepszy, powiedzmy, lepiej się tam celuje i lepszy wystrzał i tak dalej, i tak dalej. Tak mi się wydaje, że tak to działa. Nie potrafię tego dobrze uzasadnić. uzasadnić. Na początku byłem no, negatywnie do tego nastawiony, ale przetestowałem przez parę tygodni, rzeczywiście jest lepiej. Teraz z innego kąta. Grip. I karty spadają. Proszę zobaczyć, jak się gromadzą karty na palcu małym. On tutaj daje oparcie. Bardzo często też yy, rękę łapiącą trzymamy pod kątem, nie trzymamy jej tak na płask, tylko pod kątem. Właśnie wtedy ten mały palec daje to oparcie. Jak już nauczycie się tej podstawy, tak robić springa, to potem przej- możemy przejść do głębszego uchwytu, który wygląda tak. Kciuk zostaje tak samo, ale palce wystają. Palec wskazujący wystaje około półtora centymetra, palec yy, środkowy wystaje powiedzmy dwa, dwa i pół centymetra i palec serdeczny też z półtora centymetra. To jest, to trzeba samemu dostosować do swoich potrzeb, no ale znaczy do, dostosować samemu do siebie, bo nie, nie potrafię tego opisać. Każdy ma różne rodzaje, różny rozmiar dłoni i tak dalej, i tak dalej. No zatem to trzeba, bo to jest kwestia indywidualna, trzeba po prostu testować, testować, testować i samemu się, samemu zobaczyć, co najlepiej mi pasuje. O, mój głęboki grip wygląda tak.
I wtedy z głębokim mogę już bardziej, bardziej kombinować. Na YouTubie jest wiele tutoriali Springa. Ja znalazłem tak naprawdę jeden porządny, który będzie znajdował się pod tym filmem. I głównie z niego się uczyłem. Tutaj ten filmik jest po prostu takim jakby przełożeniem na język polski wszystko, co tam jest przedstawione. I parę oczywiście, i parę takich dodatków z własnego doświadczenia. Mam nadzieję, że ruch się podobał. Jest on zdecydowanie warty nauczenia. Ja siedzę w kartach około trzech lat i cały, cały, cały czas go doskonalę. Dojście do takiego naprawdę solidnego poziomu springu zajęło mi rok ćwiczeń. Codziennie po prostu brałem karty, robiłem parę razy tak, jeszcze raz, potem kombinowałem na boki, po skosie i tak dalej, i tak dalej. I coś wreszcie wyszło, zacząłem rozumieć działanie tego i tak dalej, zacząłem sam, sam to doskonalić. Już nie opierałem się o wiedzę, wiedzę innych, tylko zacząłem sam coś doskonalić. Warto się tego ruchu nauczyć, zajmują sporo, sporo pracy. Ludziom po paru miesiącach czasem po prostu wy-, dopiero wychodzi coś takiego, więc nie poddawajcie się. Za, za, zapewniam was, że każda sekunda poświęcona temu ruchowi jest bardzo, bardzo ważna i warta wszystkiego, ponieważ potem można się przy znajomych popisywać takim czymś i wszystkim japa opada. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, subskrybujcie. Dzięki. Do zobaczenia.